To były czasy, kiedy w futsalu Jeziorak Lusowo ogrywał słynny Clearex Chorzów, wielokrotnego mistrza Polski na hali. Tego, co osiągnęli, nikt im już nie odbierze, mają co wspominać. Ale nie tylko na miękkiej kanapie, bo Jeziorak nadal jest aktywny, nadal gra, a teraz pełen godności wstąpił w szeregi ligowców Redboxu.
Myślę, że pierwszym zespołem osiemdziesiąty ósmy rok to stare F C Lusowo.
Mhm.
Doszliśmy od C-klasy do prawie trzeciej ligi.
Czyli macie za sobą też taką historię no, no, zawodową czy półzawodową, tak można, ligową, o tak bym można powiedzieć.
Nie, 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 nie. Raczej amatorsko podchodzimy do tej dyscypliny. Po prostu lubimy grać w piłkę.
Jeziorak to w tej chwili co? To klub, to grupa przyjaciół, jak to, jak to można określić?
Grupa przyjaciół, która postanowiła jeszcze raz od początku, gramy, bierzemy pierwszy raz udział w rozgrywkach Redboxu. Zawsze występowaliśmy w rozgrywkach organizowanych przez W Z P N czy tam O Z P N. Bardzo dobrze ostatnio występuje, zresztą jest królem strzelców w tej lidze młody nasz kolega Darek Szopka. dwadzieścia dwie bramki, najwięcej strzelonych w całej drugiej lidze.
To jest właściwie sposób gry, ofensywa, dobra, fajna zabawa pod bramką, a mniejsza uwaga na obronie?
No, lubimy grać piłką. Nic takiego z takiego futbolu fizycznego, raczej techniczny. Tak, że mówię, lubi, lubimy piłkę.
W oglądanym meczu Jeziorak poradził sobie z Cosmo Workerem, z jedną z lepszych drużyn w grupie B drugiej ligi, ale w tym sezonie nie poradził sobie między innymi z hotelem Andersia Experts. Ba, był to jedyny mecz, w którym nie strzelił gola. Andersia liczy zdecydowanie na awans.
Poszukiwaliśmy sponsora, tak się udało, że Hotel Andersia e, ułatwił nam e, podjęcie decyzji, czy gramy w tym sezonie w lidze, czy nie. E, no, trzeba było kupić stroje i zapłacić wpisowe, um, umożliwiła nam to Andersia. Zespół w zasadzie, jeśli chodzi o personalia, jest cały czas ten sam, oprócz tych tam dwóch, trzech chłopaków nic się nie zmieniło, także gramy cały czas, razem trenujemy, chcemy wygrywać po prostu.
No i co, wygrywacie, czy jak ten sezon wam idzie?
No, ten sezon jest naprawdę nie najgorszy, na razie znajdujemy się na drugim miejscu. Zdarzyły nam się dwie porażki, resztę meczy wygraliśmy. Dzisiaj ostatni mecz przed nami, potem play-offy.
No, chcemy cały czas grać jak najlepiej, wygrywać, żeby awansować do ligi wyżej i tam się jakoś utrzymać.
Jest libera, więc środowisko muzyczne, czy gracie tak właśnie artystycznie, lekko, swobodnie? Jak to wygląda?
No, zawsze by się chciało tak grać lekko, artystycznie, ale wiadomo, praca jest najważniejsza. Próbujemy grać od tyłu szybką piłkę, wyjść z szybką kontrą i, i zakończyć każdą akcję bramką. Nie zawsze to się udaje. Chciałoby się, żeby ta gra wyglądała jeszcze lepiej. Na razie jest nie najgorzej, ale będziemy grać lepiej.
Przed meczem, nie wiem, ktoś rysuje wam, ustawia, sami się nas układacie, jak macie grać, formacje tworzycie, stricte role na boisku, jak to wygląda?
No tak, jest kilku doświadczonych zawodników, Sławek Mizgalski, Roman Piechota, oni w zasadzie wszystko ustalają, jak ta nasza gra ma wyglądać, kto ma zacząć w pierwszej piątce, jakie zmiany. Jest to ustalane bez żadnych rysunków na tablicach, ale rzeczywiście staramy się to ułożyć przed meczem tak, żeby wszystko dla każdego było jasne.
Andersia gra rzeczywiście znakomicie, prowadzi w drugiej lidze, a wicelidera też przecież świetną drużynę Szpiku rozbiła siedem do dwóch, awans ma zapewniony. Optymistycznie na życie i na piłkę patrzą także optymiści z grupy B trzeciej ligi, mimo że znajdują się na czwartej pozycji od końca.
I ogólnie jesteśmy pracownikami portów lotniczych. Tam pracujemy. Kiedyś występowaliśmy jako porty lotnicze. No potoczyło się jak się potoczyło, no teraz próbujemy nowych sił. Nowa zmiana warty i młodzież wchodzi do nas.
No właśnie, coś zmieniliście, odświeżyliście, odmłodziliście?
Nie, z portów lotniczych to jest tylko tutaj u nas grają dwie, os- dwie osoby, które mm, grały na co dzień tutaj w drugiej czy w pierwszej lidze. No w lidze no, nie wygląda to różowo. Mieliśmy jeden remis, dwa zwycięstwa. Aczkolwiek no dzisiaj było drugie zwycięstwo. Drugie zwycięstwo. No początki były straszne. Trochę, aczkolwiek no, graliśmy z całą górą tabeli, więc no, nie było łatwo. Aczkolwiek pierwszy mecz z liderem pięć cztery, porażka, podbudowaliśmy się. Dalej optymistycznie do tego podchodziliśmy i, no i będzie dobrze, utrzymamy się.
Heroicznych czynów dokonuje także zespół Tune Force, który gra nawet jeśli nie ma kompletu zawodników. Walczy do końca o utrzymanie w grupie A trzeciej ligi.
Początek sezonu był bardzo dobry, żeśmy wygrali pierwsze trzy mecze. Potem było trochę gorzej, też braki kadrowe spowodowały to, że nie zawsze jest skład, żeby zagrać spotkanie też w pełnym składzie po prostu i dlatego ciężko jest po prostu wygrywać wszystkie mecze. No, nie, nie jest, nie ma tragedii, jeszcze nam zostały play-offy, także powalczymy, żeby pozostać w tej elicie trzecioligowej.
Można powiedzieć, co by było gdyby, gdybyście mieli pełen skład, bo potencjał, myślę, jest całkiem niezły.
<laughs> Znaczy, no podejrzewam, że byłaby na pewno ta pierwsza piątka, tak niestety tutaj musimy e, okupywać na razie środek tabeli i walczyć do samego końca, jeszcze nam został jeden mecz. Myślę, że jeszcze powalczymy.
Tune Force, co to znaczy? Skąd się wzięliście?
Ech, skąd się wzięliśmy? To jest nazwa naszego sponsora, jest to głównie mechanika samochodowa, chip tuning.
O, ogólnie pod, podrasowanie samochodu. <laughs>
Ale wy jesteście jakby związani z firmą, czy...
E, jak najbardziej tutaj jeden z kolegów e, grał u nas właśnie i też między innymi prowadzi tę firmę, także tak to się zaczęło i zawiązaliśmy tam taki skład kolegi, koledzy kolegów i tak to wyszło.
Heroiczne czyny trzeba docenić, więc być może i Tune Force utrzyma się w lidze, chociaż przegrał niezwykle ważne spotkanie z Trologdytami.